Liczby x1 oraz x2 są rozwiązaniami równania x plus 1 razy 2 minus x równa się 0, a my musimy obliczyć wartość wyrażenia x1 do kwadratu plus x1 razy x2 plus jeszcze x2 do kwadratu. Żebyśmy mogli obliczyć wartość liczbową tego wyrażenia, no to musimy najpierw wyznaczyć sobie x1 oraz x2. Żeby to zrobić, no to po prostu rozwiążemy to równanie, czyli przepiszmy sobie je jeszcze raz. X plus 1 razy 2 minus x równa się 0. Iloczyn dwóch nawiasów jest równy 0, jeżeli albo jeden z tych nawiasów się wyzeruje, albo drugi. Czyli jeżeli albo x plus 1 jest równe 0, albo też 2 minus x jest równe 0. Czyli z pierwszego równania otrzymujemy, że x jest równe minus 1 lub też z drugiego, że x jest równe 2. Oczywiście można było również wymnożyć te nawiasy. Otrzymalibyśmy wówczas równanie kwadratowe, takie klasyczne w postaci ogólnej. No i gdybyśmy policzyli deltę, a następnie ze wzorów na x1 i x2 rozwiązania tego równania kwadratowego, to również powinno wyjść minus 1 oraz 2 i to również jest dobry sposób, tylko w ten sposób z postaci iloczynowej jest dużo szybciej i trudniej się pomylić. W każdym razie otrzymujemy, że jedno miejsce zerowe, jedno rozwiązanie tego równania jest równe minus 1, czyli podpiszmy sobie na przykład to, że x1 jest równy minus 1 lub że x jest równe 2, czyli powiedzmy, że to będzie x2. x2 będzie równe 2. No i teraz, aby obliczyć wartość tego wyrażenia, no to po prostu podstawiamy pod x1 minus 1, a pod x2 dwójkę, czyli otrzymamy minus 1 do kwadratu plus minus 1 razy 2 plus 2 do kwadratu, no i to jest równe 1 minus 2 plus 4, no i to się równa 3. Zatem wartość liczbowa tego wyrażenia jest równa 3.